Witajcie, drodzy widzowie. Obchodzimy super okazję trzystu tysięcy subskrypcji. Z tej oto okazji postanowiłem sprawdzić swoje możliwości i obalić pół litra. Poproszę o zbliżenie na banderolę. Sprawdzimy oryginalność produktu, żeby poziomka się nie otruł. Pod nadzorem komisji za chwilę dokonamy otwarcia. To było oryginalne. Głęboki oddech. Poziomka, szanuj się. Gul, gul, gul. To było lepsze niż Red Bull. I nie obaliło poziomki. Mam nadzieję, że dożyję do następnego odcinka, w którym będziemy świętować może pięćset tysięcy subskrypcji. Należy może być lekka przerwa z filmikami, bo poziomka się udaje na zasłużone wczasy. Ale nie traćcie nadziei. Będzie chyba dla Was nowa niespodzianka. Być może będziemy się spotkać na żywo. To byłoby cudowne. Jak wiecie, tam łapki do góry i w ogóle starajcie się. Dziękuję za uwagę. Miłego dnia. Oczywiście szkło nie zostanie wyrzucone. W lesie sprzedamy ekologicznym punkcie odzysku butelek szklanych. Dziękujemy Mundurowi Polskiemu. Nie będziemy rakować, jaka to jest alkohol, ale ogólnie dobry. Ale ogólnie nie polecamy picia. Szczególnie do lat osiemnastu. Chyba że w wyjątkowych okazjach, no osiemnastka, wiadomo, ślub, wesele, stypa, chrzciny, urodziny. No nie, niby kościół nie bardzo dobrze się patrzy na chrzciny i komunię, czyli to ze względu zaleceń kościoła na pewnych okolicznościach, jak ktoś wierzy, nie polecamy. A ogólnie, jak ktoś lubi, niech trenuje ten narodowy sport Polaków. Dziękuję, moje aniołki, hej, hej, hello. Do zobaczenia po powrocie z wakacji. Ale to wakacje będą trwały chyba dwa trzy dni. Bo ja nie mogę, nie mogę, za dużo tych obowiązków. Ta mini sława mnie przytłacza, ale mam nadzieję, że damy radę. Trzymajcie się, ciepełko, cześć. Słuchajcie, aniołki moje kochane, pamiętajcie oczywiście o zostawianiu subskrypcji, a w ogóle ocencie, jak poziomka wygląda w nowej koszulce. Tak trochę brzuszek ma koszulka podobna <laughs> do rzeczywistości. I tak, no właśnie, założyłem dzisiaj na specjalną okazję. Czyli pamiętajcie, jak możecie i chcecie, to subskrybujcie. A w... aniołki kochane, jeśli sto tysięcy łapek pod tym filmikiem będzie w górę, podwoję stawkę i obalę litra. Bo po pierwszej połóweczce dobrze się czuję. Choć taki lekki wiaterek miał chmiel, ale to nic, to tylko życie. Także jeśli możecie, to starajcie się, a na pewno was nie zawiodę. Łapki w górę! Czekamy na szybki odzew. Hej, hej!